W dzisiejszym odcinku z Archiwum K krótka historia jednego z najbardziej okazałych i reprezentacyjnych budynków w Koszalinie, siedziby Poczty Polskiej. W swoich początkach polska poczta związana była z władcą i z dworem. Korespondencję książąt i królów polskich przewozili posłańcy zwani komornikami. Podstawowym środkiem organizacji transportu dla posłańców były podwody, w ramach których zobowiązano miejscową ludność do dostarczania koni i wozów. Wprowadził je w Polsce Bolesław Chrobry, tworząc w ten sposób komunikację dla potrzeb państwowych. Bezpłatność podwodów zniesiono dopiero w 1564 roku na Sejmie Warszawskim, wprowadzając jednocześnie podatek podwodowy, do którego zobowiązano wszystkie osiedla stanowiące własność królewską. Rozwój poczty związany był z rozwojem komunikacyjnym regionu. Już w 1803 roku w Koszalinie znajdowała się stacja poczty konnej, która działała do 1911 roku. Od 1858 roku Koszalińska Poczta Główna mieściła się w dwóch wynajmowanych budynkach. W związku z rozwojem Koszalina i okolic podjęto decyzję o rozbudowie istniejących obiektów. W 1884 roku w miejscu istniejących budynków wzniesiono nową siedzibę Naczelnej Dyrekcji Poczty i Urzędu Pocztowego. Gmach wzniesiono w stylu neogotyckim. Sama lokalizacja poczty nie była przypadkowa, bo po pierwsze, niedaleko siedzibę miała rejencja koszalińska, a po drugie dzisiejsza Zwycięstwa również w XIX wieku była główną ulicą Koszalina. Na dziedzińcu poczty powstała powozownia. W latach 1906-1908 do głównego budynku dobudowano jeszcze skrzydło wschodnie. Zapewne wielu koszalinian nieraz przechodziło obok gmachu, ale zapewne mało kto przypatrywał się szczegółom architektonicznym.
Budynek sam w sobie jest bardzo okazały, a na jego ścianach zewnętrznych znajdują się bogate zdobienia. Z czasów, kiedy Koszalin był miastem niemieckim, w pobliżu poczty zachowały się pewne elementy infrastruktury, które, jak widać, działają do dziś. Budynek i jego okolica do dzisiaj robią wrażenie bardziej chyba jednak na turystach odwiedzających Koszalin niż na samych mieszkańcach. A szkoda, bo tak dobrze zachowanych i przede wszystkim ładnych zabytków w Koszalinie jest niewiele.